Inne zagrożenie duchowe, które nas może czasami spotykać, nas tutaj już również obecnych, kochani, Komunie Świętokradcze, bo ja chcę, żebyście to też przerzucali na, na swoje rodziny, swoich znajomych, swoich bliskich, tak próbować robić taką analizę waszego życia i waszego środowiska. Bo to ma nie tylko pomóc wam, ale również pomóc tym, których tutaj nie ma i, i, i próba pokierowania gdzieś. Komunie Świętokradcze, że zastanawiałeś się czasami kiedyś nad tym, że idąc do komunii bez spowiedzi, gdzie masz na, na, na sumieniu grzechy ciężkie, niewyznane, świadomie niewyznane, zatajone, przyjmujesz swój własny wyrok, jak mówi święty Paweł. Wiecie, to jest fenomen. Ja chcę wam pokazać coś, co, o czym pięknie pisze Biblia i wyciągnijmy z tego wniosek. Święty Paweł mówi o komuniach, o, o, o liturgii, bo to jest, to jest liturgia, o której on tam opisuje, tak? I mówi o przyjmowaniu ciała i krwi pańskiej niegodnie. I mówi, kto to przyjmuje niegodnie, własny wyrok przyjmuje. Dlatego niektórzy spośród was są słabi, chorują, a niektórzy nawet pomarli. Fenomen. Świętokradcza komunia powoduje śmierć. Niektórzy spośród was są chorzy, a nawet pomarli. Kto przyjmuje komunię świętą niegodnie, własny wyrok przyjmuje. To pisze święty Paweł w swoim liście. No i w drugą stronę, to co mówiłem, jeżeli przyjmuję ciało pańskie, mam w sobie życie. Czy teraz patrzymy, spójrzcie na to w perspektywie waszych rodzin, czy, czy waszych znajomych, gdzie, gdzie naprawdę macie mnóstwo ludzi z depresją, z jakimiś stanami jakichś chorych lęków, dzieciaki się tną, młodzież, tak? No, no dzieją się dziwne rzeczy, tylko jakbyśmy to przeanalizowali, to byśmy zauważyli, że ci ludzie bardzo często dawno już są daleko od Boga. Tam Boga nie ma, tam nie ma życia. Nie łudźmy się, wiecie, gdybyśmy mieli więcej czasu i tak próbowali wszystko przeanalizować, nas świat bombarduje coraz bardziej, coraz mocniej różnymi treściami, które naprawdę są diaboliczne. Wiecie, może nie, nie śledziliście czegoś takiego. Rok, dwa lata temu było poświęcenie pewnego, to w cudzysłowie poświęcenie, otwarcie tunelu. To było w Szwecji czy Szwajcarii? To był normalnie rytuał satanistyczny. Przyjechali najwięksi ludzie, głowy państw, rządów, a tam po prostu uprawiano rytuały satanistyczne. Muzyka przesiąknięta satanizmem, bajki przesiąknięte okultyzmem, filmy przesiąknięte takimi również treściami. Więc jeżeli my żyjemy w epoce, która ewidentnie bardzo mocno atakuje nas pewnymi treściami, które mają podłoże okultystyczne czy satanistyczne, i teraz my dzięki Bogu jesteśmy w łasce uświęcającej, jesteśmy przy Bogu, to oczywiście masz pewien parasol ochronny, duchowy, ty walczysz duchowo. Ale jak mają poradzić sobie ci, którzy od Boga już dawno odeszli?
Twoja rodzina czy twoi przyjaciele, znajomi. Więc nie dziw się, że w pewnym momencie lądują symptomem depresji gdzieś w psychiatryku, bo tam już nie ma łaski, tam nie ma ich co chronić. A słuchajcie, jedna chociażby, jedno z działań demonicznych to jest demon śmierci. Pewne formy dręczenia, czy zniewolenia, czy opętania demonicznego. Tam są trzy podstawowe obsesje. Śmierci, seksu i, i że tak powiem, bluźnierstwa, czy przekleństwa, czy po prostu awersji do sakrum. Trzy podstawowe demony, które uderzają. Śmierci, seksu i awersji na sakrum. Przy zniewoleniach czy przy opętaniach. Teraz jeżeli latami nie chodzę do komunii, latami nie, nie spowiadam się, latami mam grzechy ciężkie na sumieniu, latami nie próbuję walczyć z moim grzechem, dochodzi do zniewolenia, dochodzi do opętania. I zobaczcie, tutaj nic więcej się nie, nie dzieje. To nie jest morderca. To nie jest morderca, który został opętany. To jest po prostu człowiek, który od dwudziestu trzydziestu lat nie chodzi do komunii, nie chodzi do spowiedzi, a więc jest wewnętrznym trupem. Jego dusza umarła. Nie jedz, nie pij kilka dni, nie pij kilka dni. Umrzesz. I myślisz, że dusza działa inaczej? Kto nam takie, kto, kto, kto to powiedział, że tak jest? Potem się nie dziwimy, że to zaczyna wywalać nam na zewnątrz jakieś lęki, fobie, nerwice, natręctw i tak dalej. Właśnie cały szereg różnych chorób psychicznych, które rzekomo są chorobami psychicznymi, a mają podłoże duchowe.